Jedna z najbardziej popularnych usług, o jakie pytacie, czyli zamrożenie lakieru folią P P F. Na przykładzie tego auta Mercedes C L E pięćdziesiąt trzy A M G chciałbym Państwu zaprezentować wszystkie detale. Lakier wygląda jak oryginalny matowy. Jest to folia P P F, efekt zamrożenia, ale najważniejsze jest wykonanie tej usługi w wersji indywidualnej. Demontaż emblematów, demontaż klamek, demontaż lusterek, tak aby folia była wszędzie niewidoczna. Drodzy Państwo, jest to kluczowe, aby wszędzie pozawijać folię matową. Inaczej niestety ten efekt nie byłby taki jak na załączonym obrazku. Dlaczego wyceniamy indywidualnie takie pakiety? Dokładnie na przykładzie auta, które będziemy zabezpieczali. Efekt zamrożenia, natomiast wszystkie elementy carbonowe, wszystkie elementy piano black, to również jest zabezpieczone folią bezbarwną, czyli podwójne zabezpieczenie. Zwróćcie uwagę, szczególnie na przykładzie tego zderzaka, czy na pewno będą te wszystkie elementy pokryte folią. Jest to bardzo ważne dla końcowego zabezpieczenia auta. W wersji indywidualnej zabezpieczamy felgi, szyby, skóry, plastiki, materiały. Ogólnie full. Do tego zwróćmy uwagę na te felgi. Bez demontażu nie byłoby możliwości zabezpieczenia tak trudnej felgi, szczególnie w środku. Zabezpieczyliśmy środek felgi, zabezpieczyliśmy zacisk hamulcowy, a całe felgi zdemontowaliśmy na podnośniku. Zwróćmy uwagę na klamkę, która wcześniej była srebrna. Tutaj wykonaliśmy dechroming, zmianę koloru na czarny. No i wnętrze? Wszystkie elementy piano black zostały pokryte folią w wykończeniu matowym. Ekrany również w wykończeniu matowym. Wraz z klientem odebraliśmy auto z salonu, wykonaliśmy przegląd, wykonaliśmy inspekcję, czy nie doszło do żadnych uszkodzeń podczas transportu z fabryki do salonu. Wcześniej ustaliliśmy cały zakres prac w pakiecie indywidualnym. Zapraszam Państwa serdecznie do kontaktu, do odwiedzenia naszego studia, do sprawdzenia, jak pracujemy i uszyjemy dla Państwa najlepszą indywidualną ofertę.